Witam Państwa w pierwszym programie w ramach naszego mrągowskiego M F M T V. Proszę Państwa, pierwszy raz w naszym studiu jest tyle młodzieży i pierwszy raz w naszym studiu jest pan marszałek. Witam pana.
Dzień dobry, kłaniam się wszystkim. Gustaw Marek Brzezin, marszałek województwa warmińsko-mazurskiego. Po pierwsze jestem bardzo mile zaskoczony, że jestem w tak dobrym gronie i przy tak dobrym projekcie i cieszę się, że symbolem tego projektu jest województwo warmińsko-mazurskie z godłem Warmii i Mazur. Tak odczuwam, że takich momentów jak tu nie jest dużo w regionie, gdzie się spotykają i, i rozmawiają młodzi ludzie. To już jest bardzo ważna kwestia, że jesteście, rozmawiacie i, i chcecie po prostu dalej wspólnie razem wyciągać wnioski, rozwijać swoje inicjatywy.
Tak, i w ramach tego właśnie, że nasza młodzież chce się rozwijać i chce się rozwijać właśnie na Warmii i Mazurach, e, chcieliśmy e, zadać e, parę pytań właśnie w związku z aktualnie usprawnianą i kreowaną strategią e, właśnie rozwoju społeczno-gospodarczego województwa warmińsko-mazurskiego do roku dwa tysiące trzydziestego. I są tam zapisy dotyczące bezpośrednio właśnie młodych mieszkańców naszego regionu. Pierwsza materia, o którą byśmy chcieli zapytać, to e, sfera zatrudnienia. I według strategii głównym celem na najbliższe dziesięć lat jest dążenie do spójności ekonomicznej, społecznej i przestrzennej z regionami Europy. Czytamy dalej, że spójność społeczna to tworzenie miejsc pracy wysokiej jakości i wzrost przedsiębiorczości. Przy czym oferta ma być kierowana przede wszystkim do młodych ludzi. I teraz właśnie, co oznacza termin miejsca pracy wysokiej jakości i kto będzie je kreował?
No generalnie rozwój gospodarczy regionu, tak jak we wszystkim, oparty jest na liderowaniu, oparty jest na tym, co jest u nas najlepsze, naj, najdoskonalsze i, i czym się wyróżniamy. Mamy trzy inteligentne specjalizacje. Wiemy, że jest to przemysł drzewny, meblarski, jest to inteligentna gospodarka związana z przetwórstwem i produkcją zdrowej, dobrej żywności. No i trzecia inteligentna specjalizacja to jest ekonomia wody i tutaj mamy ukryte kwestie i turystyczne, i kwestie transportowe, i technologiczne. No i taka namacalna rzecz jak budowa jachtów, łodzi. I myślę, że w tej sytuacji ci najlepsi, ci najbardziej zdolni nie będą mieli problemu z zatrudnieniem czy z dobrym pozyskiwaniem wynagrodzenia w tych inteligentnych specjalizacjach i w innych, które Chcemy poszukać jeszcze, albo te, które są jeszcze może nie tak powszechne, ale miejsca wysokiej jakości pracy to są te miejsca, które decydują o zakładzie, o branży, o byciu na rynku krajowym i, i europejskim i światowym, więc tacy ludzie będą na pewno dobrze wynagrodzani i będą poszukiwani, bo inaczej ta gospodarka będzie traciła konkurencję.
Przechodzimy do kolejnego, kolejnej sfery. Zawody przyszłości. I z dyskusji podczas forum. My młodzi nie chcemy pracować tylko w zakładach mlecznych, hodowlanych czy budowlanych, o czym tu pan wspomniał, że jest to naprawdę dobrze rozwinięte. No ale żyjemy w regionie, w którym dobrym wyjściem jest zdalne wykonywanie zawodów. Możemy mieszkać w małych miejscowościach, a pracować dla firm z całego kraju, Europy i świata. Możemy tworzyć na przykład rozwojowe centra cyberusługowe i multimedialne, budować sieci biznesowe w internecie i stawać się najlepszymi w kraju. I stąd pytanie, w jaki sposób władze województwa mogą wspierać młode pokolenie w tworzeniu takiej wizytówki naszego regionu?
Zacznijmy może od, od kwestii tych potentatów, które są, tych takich tradycyjnych. Tam też coraz mniej ludzi pracuje na, na tak zwanych liniach, na taśmach i ta praca już jest całkowicie inna niż kiedyś, gdzie dominowały jakieś wózki widłowe czy, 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 czy ręczne przenoszenie. Jest tak skomputeryzowane i, i coraz mniej tej fizycznej pracy jest, natomiast w tych wysokich technologiach właśnie pracują komputery, umysły, utrzymanie ruchu, et cetera, et cetera. Czyli też nie można patrzeć na taką kwestię, że te tradycyjne przetwórcze zakłady to jest tylko masa fizycznej pracy. Już nie, już się nie da tak. I druga sprawa związana i, i z przemysłem cztery zero, który już, to już nie jest nowość, to po prostu jest, to funkcjonuje, trzeba sobie tylko uświadomić i, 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 i dostosowywać się jak najszybciej do rzeczywistości, która funkcjonuje. No i to, czy, czy można zdalnie? Oczywiście, że można. Kwestia tego liderowania, tego bycia najlepszym, ale jeszcze lepiej by było, jakby to były zespoły takie, które chciałyby na bazie właśnie parków technologicznych, startupów, na bazie klastrów spróbować swoim umysłem tutaj zawiązać diasporę takiej firmy, która mogłaby zdalnie robić usługi na, na Polskę, na Europę, na świat. Także no, to jest te, te pokolenie, to jest ta moc. Ja wiem, że wasze umysły mają ten potencjał, tylko żeby go szybko odkryć, jak najlepiej udoskonalić, no i sieciować się w grupę, żeby można było to spowodować na miejscu, bo tak naprawdę dużych nakładów urbanistycznych nie trzeba, czy, czy jakichś wyposażeniowych. Myśl, pomysł, oprogramowania i ten umysł. Więc to można z każdej części świata realizować i, i byłoby cudownie, jakby u nas było tego najwięcej.
I mamy teraz, czy organizacje pozarządowe, które pracują w usługach cztery zero, też mogą być li- liderami inteligentnych specjalizacji, czyli nie ogniskujemy się tutaj wyłącznie na firmach, zakładach produkcyjnych. Co pan sądzi?
No oczywiście dzisiaj wielkim aspektem jest sfera organizacji pozarządowych, bo to jest partner dla każdego samorządu. My sami widzimy, jak tutaj i w tej dyskusji, i w tych wyzwaniach czterech zespołów widać, że nie da się nic zrobić w pojedynkę, więc każdy samorząd, jego największym partnerem jest organizacja pozarządowa, tak zwana, tak zwane społeczeństwo obywatelskie. To na szczęście się rozwinęło i to bardzo mocno. To też jest sfera do wsparcia. To jest tylko kwestia pomysłu, projektu i e, oczywiście spełnienia wymogów takich e, natury nowoczesnej, innowacyjnej, bo jak mówimy o gospodarce, musimy wiedzieć, żeby ona była konkurencyjna.
Dobrze, mamy teraz trzecią sferę. Edukacja do sukcesu. Strategia w wielu miejscach odnosi się do kształtowania umiejętności, które pozwolą mieszkańcom realizować swoje plany życiowe w województwie. Czytamy między innymi o kompetencjach przyszłości, użytecznych kwalifikacjach, kreatywnej aktywności oraz o przestrzeniach twórczości, gdzie można uczyć się przez całe życie. I czy Pana zdaniem możemy stać się województwem, które kształtuje wysokiej klasy specjalistów w pewnych dziedzinach, na przykład we współpracy z organizacjami pozarządowymi? I czy Urząd Marszałkowski ma zamiar w tym pomagać?
My nie mamy innego wyjścia. Jak, jak, jak mówimy o, o rozwoju, o, o potencjale, o przyszłości, to przecież tego nie zrobią no, emigranci zarobkowi bez dobrego kształcenia, bez dobrej kadry, bez tej analizy, którą i wy robicie, bez doradztwa zawodowego, nie ma przyszłości. Przecież nie rozwinie się u nas potencjał gospodarczy, nowe inwestycje z racji tylko no, dobrych miejsc. Dzisiaj jak ktoś inwestuje, to musi widzieć kadrę na dwadzieścia trzydzieści lat. Tak często obserwuję, analizuję i trochę jest żal, że wtedy, kiedy macie najlepszy potencjał w wieku dwudziestu pięciu, sześciu, ośmiu lat, wyjeżdżacie, angażujecie swoje siły w innych miejscach Polski, czy nawet Europy i często wracacie, tylko że już następuje ta, ta energia jest mniejsza, bo się tam bilansuje, zobaczy się, więc dobrze by było jakby jednak podjąć takie wyzwanie, że, że chcemy tutaj być, chcemy tu się rozwinąć, ale w pojedynkę się tego nie zrobi. Większość musi tego chcieć, bo wtedy jest sfera wszystkich i dzisiaj jeden na drugiego patrzy i, i, i jak większość wyjeżdża, to się idzie za większością. Jak większość będzie zostawać, to, to, to się będzie tutaj tworzyć tą przyszłość dla siebie i dla, dla, dla swoich dzieci.
Hmm? Jak pan myśli, czy gdyby powstały takie między innymi właśnie centra usługowe i inne tworzone przez organizacje pozarządowe, więcej ludzi by tu zostawało?
Myślę, że tak, dlatego że no to, co obserwujemy na dzisiejszym spotkaniu, to jest taka poważna dyskusja, taka poważna rozmowa o rzeczywistości, która jest niełatwa, która jest trudna. A za chwilę będę na spotkaniu z przedsiębiorcami. Jest też ewenement taki, że jest tu boom rozwoju przedsiębiorczości, jak, jak rzadko w którym mieście naszego regionu. Tutaj naprawdę wszyscy tworzą te miejsca pracy. Podejrzewam, że już im brakuje, będą musieli podnieść stawki, ale jest to taka jakby zbiorowa i im więcej organizacje pozarządowe, młodzież, młodzież właśnie chce, żeby te fora były, było pierwsze, niech będzie następne i kolejne, bo my, my musimy się też w was wsłuchiwać, rozumieć, ale też w jakiś sposób tłumaczyć, bo też mamy już jakieś doświadczenie, wiemy, że nic nie było na pstryknięcie ręki, trzeba było swój czas przejść i każde pokolenie ma swój czas, trzeba tylko go nie zmarnować.
I dalej w tym samym punkcie. Kolejny wniosek z forum. Młodzież nie jest wystarczająco przygotowana do życia zawodowego. Nie uczymy się, jak realnie wykorzystać zdobyte zdolności w pracy, a nie na egzaminie. Nie wiemy, jak być przedsiębiorczym i planować karierę, jak zostać w praktyce liderem, menadżerem, przedsiębiorcą. Potrzebujemy miejsc, osób i organizacji, dzięki którym zobaczymy, ale i sami odkryjemy takie możliwości. Kto mógłby nam pomóc dobrze przygotować się do wejścia na rynek pracy?
Kapitalną rzeczą są właśnie nawet ten projekt, który jest omawiany, bo budowanie relacji. Dzisiaj młodzież, no generalnie, nie wiem jak to jest, wiecie, najlepiej, ale nie jest łatwo być jakoś w relacjach ze sobą. Jest dużo wyalienowania takiego pojedynczego, takiego z bycia na marginesie, nie tym w złym słowie znaczenia, ale w tym Całej, całego społeczeństwa i szczególnie w grupie, więc jak najwięcej takich spotkań, jak najwięcej dobrej edukacji, dobrych wychowawców, wzorów, tych doradców zawodowych, no i tego wychodzenia właśnie, to powinna szkoła organizować spotkania z menadżerami, spotkania z ludźmi sukcesu w różnych dziedzinach, żeby czerpać z wzorców i żeby obudzić te myślenie, że naprawdę jest możliwość dobrego spełnienia się w dorosłym życiu. Z tego sobie trzeba zdać sprawę, że gdziekolwiek nie będziecie, to musicie być na maksa odpowiedzialni, na maksa też wypełniający zakres zadań, które przed wami zostały postawione, a wtedy już was odnajdą. <laughs>
Myślę, że to może być już motywacja dla naszych młodziaków. I mamy na zakończenie. Jak bardzo wiążąca jest strategia i w jaki sposób będzie monitorowana jej realizacja?
Strategia jest realizowana też po to, żeby można było negocjować z Unią Europejską przyszły program operacyjny, żeby wskazując te cele zabezpieczyć środki na ich realizację. Więc generalnie nam się udaje realizować strategię no, dobrze. Natomiast to jest plan. Ona może w trakcie tego dziesięciolecia ulegać nowelizacji, może w niektórych miejscach przyspieszać, niektóre rzeczy mogą być zdeaktualizowane, więc cały czas jest monitoring, jest praca nad strategią, jest wyciąganie wniosków. Najlepiej to widać przy właśnie wdrażaniu pieniędzy unijnych. I jedno takie marzenie, dążenie, żebyście wy bardzo mocno w tą strategię na każdym etapie, w inspiracjach, wymogach, w kontroli byli zaangażowani, bo ta strategia jest dla was.
Dziękujemy za udzielenie wywiadu. Myślę, że trochę wyznaczył pan drogę, jaką mają się kierować nie tylko właśnie młodzi z Mrągowa, tylko właśnie z całej Warmii i Mazur i może nawet wyznaczył pan jakieś powody, dla których ludzie spoza regionu mogą tutaj przybywać.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję i do, zobac- <laughs> do zobaczenia w następnym programie.